Z Ewangelii według świętego Mateusza. Ulituj się nad nami, Synu Dawida. Czasami wołamy bardzo osobiście, indywidualnie. Panie Jezu Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nade mną. Wołamy tak dlatego, że chcemy osobistej, prywatnej relacji z Bogiem. Ale czasami warto wołać do Boga wspólnie, wołać do Boga we wspólnocie tych, którzy bardzo potrzebują miłości. I to zobaczyliśmy w dzisiejszej Ewangelii. Zobaczyliśmy dwóch żebraków, dwóch zrozpaczonych, którzy wspólnie wołają do Boga. Ulituj się nad nami. Nie ma nic złego we wspólnych modlitwach. To nie jest prawda, że modlitwa musi być tylko i wyłącznie prywatna, osobista, skupiona na moich osobistych, własnych doświadczeniach. W życiu duchowym osobista relacja z Bogiem jest najważniejsza. Bez niej nie ma żadnej relacji. Ale jednocześnie ta osobista relacja ma nas prowadzić do wspólnotowego przeżywania wiary. I chyba także o to chodzi w dzisiejszej Ewangelii. Do zobaczenia jutro.